Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego i zapraszam do spotkania ze Słowem Bożym. I chciałbym, żeby takim słowem kluczem całego naszego rozważania i tą podpowiedzią do patrzenia na dzisiejszą uroczystość, na to, co chce nam powiedzieć Słowo Boże, było słowo obietnica. To słowo, jeżeli słuchaliśmy uważnie, albo jeżeli popatrzymy uważnie w te teksty, pojawia się w każdym dzisiejszym czytaniu. W pierwszym czytaniu: a podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. W drugim czytaniu: trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę. I w Ewangelii: oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Moi drodzy, mamy tu mowę o dwóch obietnicach, o obietnicy Ducha Świętego i obietnicy życia wiecznego. Ale chciałbym, żebyśmy zaczęli od jeszcze innej obietnicy, która tutaj nie jest nazwana wprost, ale od której tak naprawdę i Ewangelia, i dzieje apostolskie wychodzą. To jest obietnica już zrealizowana, to jest obietnica Mesjasza. I moi drodzy, w ten sposób mamy trzy obietnice. Mamy jedną obietnicę, która się zrealizowała, mamy jedną obietnicę Pana Boga, która się realizuje, realizującą się, i mamy jedną obietnicę, która dopiero się zrealizuje. I pierwsza, to cały Stary Testament do niej prowadził. Nie? Od pierwszych stronic w ogóle Pisma Świętego, Księga Rodzaju, zapowiedź Mesjasza, Zbawiciela, potomka niewiasty, który zmiażdży głowę węża. I później konsekwentnie cały Stary Testament zmierza do wypełnienia tej obietnicy i ponawia i powtarza tą obietnicę. Bóg nieustannie mówi, że przyjdzie Zbawiciel. I naród wybrany, Izrael, oczekuje wypełnienia tej obietnicy. I popatrzcie, dla nas, my już wiemy, że ta obietnica się wypełniła w Jezusie. Jezus przyszedł, umarł, zmartwychwstał i żyje i nas w ten sposób uwalnia od grzechu. Oczywiście my wiemy, że Izraelici, Żydzi do dziś czekają na wypełnienie tej obietnicy, bo nie uznali w Jezusie Mesjasza. Oni czekają, że ta obietnica się trochę inaczej zrealizuje. Chociaż dzieje apostolskie nam dzisiaj pokazują, że to nie tak, jak my myślimy, bo tam stawiają pytanie: Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Jezus mówi, nie wasza to rzecz, nie o to chodzi, zupełnie o coś innego Bogu chodzi. Ale właśnie, pierwsza obietnica, Bóg jest wierny. Dał obietnicę, przez stulecia ją powtarzał. Popatrzcie, długo trzeba było czekać, żeby ona się wypełniła, ale się zrealizowała. I czas paschalny, który powoli dobiega końca, miał nas tak naprawdę wprowadzić w głąb tej tajemnicy, żebyśmy ją przyjęli, żeby ona stała się nasza. I to jest pierwsze pytanie, czy ty przyjąłeś Jezusa jako Zbawiciela i czy Jezus rzeczywiście jest dla ciebie tym Mesjaszem, na którego oczekiwali i na którego ty, mam nadzieję, czekałeś? Czy dla ciebie odkryłeś to, że ta obietnica Boga się zrealizowała, że Bóg jest wierny? I druga obietnica, która się realizuje, realizująca się teraz, to jest obietnica Ducha Świętego i o niej mówi w Dziejach Apostolskich i w Ewangelii Jezus. Właśnie o tej obietnicy Ojca, na którą mieli czekać apostołowie. Popatrzcie, to nie jest obietnica, która się tylko zrealizowała na apostołach, te już 2000 lat temu, nie tylko na pierwszych uczniach, co jest opisane w Dziejach Apostolskich. Właśnie całe Dzieje Apostolskie to jest realizowanie się tej obietnicy. Duch Święty nieustannie działa, Duch Święty nieustannie przychodzi do uczniów i popatrzcie, ta obietnica wciąż się realizuje. My mamy każdego dnia czekać działania mocy Ducha Świętego w nas. I to jest kolejne, drugie pytanie, czy ty czekasz, żeby ta obietnica Ojca się, czyli Duch Święty w tobie realizował, żeby On cię prowadził, żeby przychodził do twojego życia, a w ten sposób sprawiał, że aktualizuje się obietnica zbawienia. To, co Jezus wysłużył, my zaczynamy tego doświadczać mocą Ducha Świętego. I w ten sposób dochodzimy do trzeciej obietnicy. Właśnie jeżeli żyjemy w Duchu Świętym, jeżeli ta obietnica się w nas realizuje, to my mamy podążać teraz do ostatniej obietnicy, obietnicy życia wiecznego. Tej, o której mówi dzisiejsze drugie czytanie. I popatrzcie, na podstawie tego, że Bóg zrealizował wcześniejszą obietnicę, możemy być pewni, że zrealizuje też tą trzecią. I mamy powiedziane w liście do Hebrajczyków: mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. Mamy pewność. Bóg jest wierny swoim obietnicom, zresztą jest powiedziane później dalej, bo godny jest zaufania ten, <clears throat> który dał obietnicę. Bóg jest godny zaufania. I my mamy podążać ku tej obietnicy. Popatrzcie, Jezus nam wyznacza drogę. On nam zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. To jest treść dzisiejszego dnia. Jezus wstępuje do nieba, otwiera nam tą drogę do nieba i w ten sposób też nam, można powiedzieć, niejako mówi, obiecuję wam, że wy też tam będziecie ze mną. Zresztą w dzisiejszym dzisiejszej Ewangelii, w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich słyszymy tą obietnicę. Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Przyjdzie, aby was zabrać, aby ciebie zabrać. I teraz ku tej ostatniej obietnicy. List do Hebrajczyków nam podaje, można powiedzieć, receptę, drogę, jak my mamy podążać.
Przystąpmy z sercem prawym, wiarą pełną, oczyszczeni na duszy od wszelkiego zła świadomego, obmyci na ciele wodą czystą, trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy. 5 takich elementów. I chciałbym, żebyś się zatrzymał nad każdym z tych elementów i pomyślał, co one konkretnie oznaczają. No na pewno obmycie na ciele wodą czystą, no to już jest taki element, który mamy praktycznie wszyscy, tak w cudzysłowie, zaliczony. To jest chrzest. Jesteśmy obmyci na ciele wodą czystą. Ale później oczyszczeni na duszy od wszelkiego zła świadomego. Zostaliśmy wtedy w chrzcie oczyszczeni, ale my mamy nieustannie korzystać z tego oczyszczenia. Jeżeli mam świadomość zła, właśnie zło świadome, grzech, to mamy się z niego oczyszczać. Potem serce prawe. Co to jest serce prawe? To jest serce szczere, uczciwe, szukające dobra. Z takim sercem mamy podążać ku niebu. Wiarą pełną. Popatrzcie, nie mówi tylko z wiarą, tylko wiarą pełną. Nie jakąś cząstkową, nie wybiórczą, że to mi się podoba, tamto nie. Takie zbieranie pojedynczych kwiatków, które nam pasują, ale pełną wiarą, która wypływa ze Słowa Bożego, z całego nauczania Kościoła. No i wreszcie, trzymając się niewzruszonej nadziei. Czy trzymasz się tej nadziei? Nie? Wbrew temu, co, nie wiem, może mówi dzisiejszy świat, wbrew temu, jak żyją inni, którzy żyją bez tego, bez tej nadziei życia wiecznego, żyją tak, jakby nie było życia wiecznego, tylko tą chwilą obecną, tu i teraz. A my mamy się chwycić tego, choćby nie wiem, co się działo dookoła nas. Ja się trzymam, że ja mam tą pewną obietnicę, że będę kiedyś żył wiecznie z Bogiem w niebie. Także chciałbym, żebyś popatrzył na to słowo dzisiaj właśnie tym kluczem obietnicy. Od jednej obietnicy do drugiej. Usłysz najpierw tą obietnicę o Mesjaszu, która się zrealizowała. Usłysz to, że realizuje się dzisiaj obietnica Ducha Świętego. I usłysz to, że jesteś wezwany do obietnicy życia wiecznego i ona się kiedyś zrealizuje. Krok za krokiem. Taka jest dynamika wiary. Robimy jeden krok, potem drugi, potem kolejny. Nie? I tak zmierzamy. Trzeba zaufania. Bóg jest godny zaufania. Izraelici musieli zaufać Bogu, że wypełni się obietnica przez całe stulecia, ale Bóg wypełnił. Apostołowie musieli uwierzyć Jezusowi, że wypełni się obietnica zesłania Ducha Świętego. My też mamy w to uwierzyć i otrzymujemy Ducha Świętego. I wreszcie ostatnia. W żaden sposób nigdy Bóg nie zawiódł i też nas nie zawiedzie. W niebo wstąpienie, kierunek niebo. Szczęść Boże. Dobrej uroczystości, dobrej niedzieli.